Wygrali. No niestety, moje składowisko w storage'u nie po...
Dobra. W końcu, coś się dzieje, coś się dzieje. Clearujemy się z Bladim, bo Bladi będzie później da, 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 no nie mógł zabić, kur... tego. O, pa, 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 pa.
Ja mam, ja mam.
Ja tam byłem, ja byłem na tym ciele.
Wiecie co?
Dobra, ja chcę powiedzieć, ja chcę powiedzieć.
Zbywacie.
Ja chcę powiedzieć.
No.
A więc tak.
No dawaj.
Y, wywalił się electrical. Na początku rundy ja ledwo wyszedłem z dropshipa, więc poszedłem od razu naprawić electrical. I naprawiłem go sam. Byłem sam. I nagle pod koniec naprawiania elek- elektrykala przybiegł do mnie Kucu. I potem wybiegamy z elektrykala i dosłownie przed wejściem do elektrykala, nie, nie do jakby na zewnątrz, tylko w środku budynku, przed wejściem do naprawiania elektryki, było pomarańczowe ciało. Pomarańczowe.
Yy, to ja powiem, bo ja byłem na tym ciele, to ciało ma jakieś
albo nie Jak Ciało?
Czerwone.
cztery sekundy. To ciało pa padło,
Ciało świeżutkie.
Ciało jest jeszcze w kiblu.
yy, padło podczas zgaszenia. Mogę powiedzieć, mogę powiedzieć.
No, no,
Padło podczas zgaszenia światła. Aha.
Okej.
Ten umarł.
Ciekawe.
No dobra, padło podczas gaszenia światła, mów.
Tak, tak. I padło na mnie dosłownie, więc albo to był szeryf, albo super, albo coś jeszcze innego. No i jak już się stała widoczność, światło ktoś naprawił, no to chodziłem, chciałem zobaczyć, czy może kogoś nie ma w pobliżu. I w tym momencie wszyscy się zgłosiliście.
E, my wiemy, ja wiem, gdzie jest drugie ciało. Ciało jest w toalecie w tym, e, w, w, w mm, laboratorium, no medbayu.
No.
Wyobraźcie sobie, że giniecie srając, nie?
E, Węku, Węku wybiegał, wybiegał z, z kibli. I to...
Czekaj, jak ja wybiegałem, jak ja jestem z Bladim i
Gdzie są kible?
O, nie, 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 mamy Morflinga w takim razie.
A,
Gwarantuję ci, gwarantuję ci, że w Węku i Bladi tego nie zrobili.
Dobra, no bo ogólnie widziałem końcówkę Niku, wydaje mi się, że, że właśnie
A dlaczego Kucu się nie broni? No bo ja go oskarżyłem.
Bo pierdolą coś.
on tam był na dole. Ale ogólnie Graf, Graf na pewno killa żadnego nie zrobił, bo Graf był ze mną na y, tej temperaturze.
No, ty Kucu powie.
Blaki nie wiem, ale Blaki też był w tym laboratorium.
Ale nie, ja, ja widziałem, jak to ciało padało, A B, to dosłownie na, przed reportem y, został strzelony.
Ale wiecie co, ja...
I widziałeś tam na dole z toalet Węka, bo ja nie wiem, czy mi się nie...
Czerwony skin widziałem, który był w, w toalecie. Który od tego ciała
No czyli, no to to był Węku.
No diabeł jest ze mną akurat na dropie, więc...
Ale Karigoda jest czerwony jeszcze i jest martwy.
Niesamowicie cichy.
Aha.
No.
Tak, Blaki, weź się podgłoś, bo jesteś tak ściszyłeś się.
Dobra, bo, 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 bo Zgorzyk oskarżał.
No.
Tak.
E, Ja jedynie powiem, że ja mogę Zgorzyka z, wyczyścić z zarzutów.
Ja myślę, że to żaden z was. Szczerze, chłopaki, ja myślę, że to był szeryf. Tak najprawdopodobniej.
Szeryf?
Ale
Czemu
A czemu szeryf?
szeryf w pierwszej rundzie...
Bo się, bo się dosłownie na mnie wywalił.
No dobra, no to...
No Super przecież.
Na zgaszonych światłach.
Mo albo mogli to być też lowersi, mogli paść w tej...
No.
Nie, nie.
A, wi- mogli być lowersi?
Mówię, dosłownie na mnie się wywalił, na zgaszonych światłach, że ja widziałem jeszcze jego ciało w małej, małej kuleczce.
Albo super przykład. to mógł być super.
To pytanie, to pytanie.
No super mógł być.
Czemu Kucu, Czemu Kucu nie zgłosiłeś tego ciała?
A to mógł być super.
Bo ty pierwszy wszedłeś. Ja, ja go nie widziałem, jak wchodziłem jeszcze.
Ja widziałem, że we dwójkę podbiegacie i ktoś
Mega dziwne, me- mega dziwne
Tyle mogę powiedzieć.
zgłosił, więc na luzie ja bym tutaj nie obwiniał. I to był Karigoda jak coś, to był Karigoda.
Karigoda?
Mo uważajcie, też może być jakiś morfling albo glitch.
Tak. W sensie, że leżał.
E, Powiedzcie mi teraz jest ciutkę głośniej.
Ta, teraz jest mega.
Lepiej?
Dobra.
Nie zabijam, nie zabijam w ogóle. Nie robię, nie robię kilków w tej rundzie.
Jest okej.
W sensie trzeba to ograć. Mamy glitcha w drużynie. Gianni, pierdolę mi Karigodę. Tylko kto może być tym glitchem? Nie Mangi, ktoś był oskarżany. Musimy zagrać totalnego cleara i rozjebać to merytorycznie. No i później sklejmować szeryfa, bo szeryf najprawdopodobniej wypierdolił się solo na tym. Dobra, we know what we do. Jest duża szansa, że szeryf po prostu się wyjebał jak gałgan mix klikiem czy czymś. Więc nie ma co zabijać. Tyle. Najgorsze jest to, że jest kurwa też jakiś investigator możliwy, nie? Latifanku Mangetsu. Zobaczymy, jak będzie im z taskami szło, bo może jakiś gałgan. Nikt nie doszedł. Jakby ktoś doszedł mi chociaż chwilkę, żeby słupnąć. Aj, aj, aj. Ciężkie się kurwa wylosowało. Najgorzej jak zioma w pierwszej rundzie tracisz, nie? O kurwa, chodź grafik, chodź, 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 chodź. Aj, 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 aj. Dawaj, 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 chodź na bejcika, chodź, bo będziesz pierdolić, że masz pięciogłowę. Chodź, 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 chodź. Chodź do starego, będziesz kurwa gadał głupoty zaraz. Dawaj, dawaj, mordo. On nie chce potwierdzać, ale widziałem, że coś tam chuj w dupę, py, py, py.
Dobra, ogólnie powiem tak, że jedna osoba została schowana prawdopodobnie.
No.
Strasznie długa runda.
Bo jedna, bo czekaj, bo w pierwszej
Nexe, tak?
Nie, nie,
rundzie...
Ty, nie, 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 nic się, nic, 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 nic.
On się
Odwalił w lobby. Nikt nie zginął.
Ta, Nexe, Nexe po prostu był impostorem.
A, był
strzelał.
To skip, to skip, to skip, to skip.
zastrzelony, dobra, okej.
Ta,
Nie, bo mi się powaliło, bo tak z- przypomniałem sobie, że zginęły dwie osoby, a
Dawajcie szybko
Nie, nie, A B, nie, A B.
były trzy osoby na tym.
Szybko, szybko, skip.
O cholera ci chodzi.
Spokojnie.
No jest kurwa problem.
I Blaki strasznie wolno zabijają ogólnie, więc mamy chillerę.
Ale, ale powiem, nie, chcę, chcę jeszcze, chcę jeszcze jedną rzecz powiedzieć, chcę jedną rzecz powiedzieć, że Natan bardzo dziwny ruch zrobił, e, bo wybiegł z weaponsów, e, ja wbiegłem do tych weaponsów, minęliśmy się, ja robiłem te weaponsy i nagle znowu wbiega do mnie Natan, nie wiem po co, ale zobaczył obliczalnego i się cofnął.
Bo zobaczyłem, bo zobaczyłem, że mam tarczę po prostu i się zastanawiałem, czy to ty.
Nie, No, nie no, generalnie Kucu i Blaki bardzo wolno zabijają jako impostorzy, więc mamy generalnie dosyć dużą chillerkę, więc możemy skipnąć.
Nie no to tak, to tak, żeby
Legion, dawaj.
Dobra, Bloody egzekucjoner.
skipnąć e, cooldown po prostu
Trzeba jebnąć
Pamiętajcie o Kucu i
impostorom.
grafa obliczalnego z Gorzyka.
Blaki impostorach, próbują się cały
Bloody.
Albo
czas
To, to był
Mangiego.
kogoś tu pozbyć.
taktyczny guzik, pamiętajcie.
Nie
To nie był przypadkowy guzik.
Zenka i Bladiego muszę zostawić.
Guzik zginął, więc nieprzypadkowy.
O, jest kurwa, powiem wam. Ciężko jest cokolwiek zrobić.
Skurwysyn. E. Dobra.
E, Natan jest arsonistą, wyjebmy Natana.
Co kurwa?
Natan jest arsonistą, podbiega do Chociaż do mnie, kurczę.
Ja pierdolę. Dobra, dobra. Okej, wytłumacz dlaczego.
No.
Wytłumacz dlaczego, no.
Nie, nie, A B, mylisz się.
A nie, czekaj, dobra, to, to nie zginął Mangetsu. Dobra, okej, dobra, to nie Natan. Ale Natan
Ja
Ale
tak po prostu dziwnie
pierdolę.
czemu nie zginął Mangetsu?
podbiega do ludzi.
Ale o co,
No w sensie...
Czemu nie zginął?
o co ci chodzi? Wytłumacz sobie swój tok rozumowania.
O, bo z, na pewno teraz był arsonista, a podszedłeś do mnie w tamtej rundzie, ale no nie zginąłem, więc no w sumie
Dobra, ja go rozumiem, bo... No właśnie.
A, no dobra, no to bardziej nie
nie. Ale w, w
Już chciałem claimować.
zginąłeś chyba.
Kurwa, czyli arsonista jest.
tej rundzie też Mangetsu, w tej rundzie też ma, do Mangetsu tak
W sensie...
Musi być, bo ja
dziwnie podbiegałeś.
Bo się zdziwiłem, bo zostałem, z...
zreportowałem.
wrzuciło mnie na reaktor i mówię, kurwa, widzę trup leży na dole. Jak schodzę na dół, mówię, kto tam był?
Yy, A B, A B, zauważ, że...
Ale mówię, arsonista to być by rzeczywiście.
Mogę powie-, powiem tylko coś dosyć może ważnego. A B, zauważ, że jeśli on byłby arsonistą i zrezygnował...
No.
Nie, dobra, nie jest arsonistą, no.
Mu, ale czekaj, czekaj, jeśli byłby arsonistą, mógłby zrezygnować, bo to trwa bardzo długo i zamiast tego wolał kill na kimś wcisnąć, żeby pięć już ciał padło.
No.
Jak już miał poz-,
No ale cztery padły.
Cztery padły.
No, no albo, no w każdym razie, wiesz, mógł dalej być, nie oznaczył mnie, bo nie miał czasu na przykład, nie?
Nie, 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 no zrobił przy tobie taki ruch, w poprzedniej rundzie też zrobił przy mnie taki ruch.
Nie?
On nie jest arsonistą, ale grał totalnie jak arsonista.
Mógł jak, jakby zmienił zdanie, że jednak zabije zamiast mnie dołzować na przykład. Mogło tak być.
Ja uważam, że Kucu uwa...
E, Ale czy jak arsonista teraz zabił, to czy Blaki nie ma dużego szansa na baita na przykład?
Ale on był w poprzedniej rundzie.
Jak Blaki
Jestem, jestem
Nie, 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 ja znalazłem ciało pod
Nie, to nie był, to
przekonany,
dropshipem.
nie był bait.
przekonany, że...
Ja znalazłem ciało pod dropshipem, wychodząc po prostu z medbaya i zreportowałem.
Wiedziałem, wiedziałem na Vitalsach, że rzeczywiście sporo osób, e, zg- raczej wszyscy zginęli w tym samym momencie e, i na pewno to nie był bait.
Ja jestem przekonany, że gdyby arsonistą miał być Kucu, Blaki albo Obliczalny, to by mnie podpalili prędzej czy później.
Tak, tak, tak. E, ja chyba Mangetsu też widziałem.
Bo ja z nimi bardzo dużo się mijałem.
No, no ja z Kucem byłem cały czas na przykład w tamtej rundzie.
Ci co, Mangetsu, kurwa?
Praktycznie non stop.
Nie.
Albo ty,
A
Mangetsu albo diabeł.
diabeł.
B, Diabeł i Mangetsu, ale powiem szczerze, Diabeł wydaje mi się, że też sporo się...
Y
Sta ja miałem, e, ja miałem, byłem, najgorsze jest to, że byłem clearowany w stu procentach przez Bladiego i Wenka i teraz oni nie żyją, więc
Okej.
Ale tylko w pierwszej rundzie byłeś clearowany, że nie
możecie mnie podejrzewać, nie?
Ale to jak ja
zabiłeś.
Niby tak, no tak, no dobra, macie rację, nie no, w stu procentach, no ale...
No to potencjalnie albo to jest, albo to nie jest A B.
Za arsonistę nie jesteś. Właśnie, druga sprawa, że zginął, zginął teraz kto? Bladii, Wenku, wszystkie
No.
Albo A B wali pod siebie, albo A B...
osoby, z którymi był diabeł.
Ja, Benku, Bloody i ktoś, i
tak, ja, ja powiem, że też go, też go widziałem, że się tak przyklejał.
Z diabłem się te osoby chyba trzymały, bo ja
ten.
No właśnie z
Legion jeszcze zginął.
diabła na przykład w ogóle nie widziałem.
diabłem, no właśnie o to chodzi, że...
Ty, no gdzie? No ja teraz jestem na górnym reaktorze, bo mnie ktoś z kamer w ogóle teleportował, żeby było śmiesznie.
Nie zapominajmy, że poza arsonistą są też impostorzy, nie? Więc to też
No ale
Znaczy mogli
nie...
Nie no, Nexe się
Arson, ale
zginąć, no w tej
Nie
wywalił akurat.
czwórce.
wiadomo, nie wiadomo.
Arson podpalił paru impostorów, więc w
Jeśli,
Y
sumie nie
jeśli mam być
to...
wiadomo.
szczery, wydaje mi się, że Nexe był impostorem i po prostu nie trafił roli, bo zbyt wolno
A no mógł, mógł.
Tak, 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 tak.
leciały kile.
Ja
A ja jeszcze powiem
Wydaje mi się,
bym, ja bym
taką jedną, jedną rzecz, że
że powinniśmy wyrzucić diabła.
strzelił w diabła.
wydaje mi się, że to nie jest A B, bo żeby zabić jako arsonista trzeba podejść do kogoś. Ja widziałem, jak on do weaponsów teraz wchodzi i to nie było przy żadnym skilli czy tak
Ja bym
No bo ja
dalej, więc...
strzelił w diabła, co nie?
szukałem tych killi, bo ja szukałem Mangetsu.
Aha, a to nie, to, to jednak nie, to jednak wcześniej padło.
Totalnie nie mogę zdecydować, kto to jest, czy Mangetsu, czy Diabeuu,
No już wcześniej padły.
Mi się wydaje, że diabeł albo zgorzyk, ale raczej
czy A B, nie?
Na pewno, na
diabeł.
Diabeł, jak, jak
pewno diabeł.
Ja, ale to jest niemożliwe, że to jestem ja.
taki wybór, to diabeł.
Przestańcie mnie podejrzewać.
Nie, no czemu wy to skipujecie? Dlaczego wy to robicie?
Ja dałem na diabła.
Przestańcie mnie podejrzewać, jak kurwa ja się oczyściłem dosłownie. Mi się wydaje, że to jest Zgorzyk.
No moje podejrzenia, bo...
Ale to nie ma sensu, Mangetsu, nie ma to sensu, no.
Pogadamy potem jak coś.
Dobra, dobra.
No dobra.
O kurwica!
Ajajaj.
Dobra, to jest diabeł. To jest diabeł.
No, tak? O kurwica, bo cię zauważyłem za szybko, żeś wpierdolił się w tego? W reporcika, kawalerze.
Dobra, podejrzewaliście diabeł w poprzedniej rundzie i teraz wszedłem na...
Yy, A B, pamiętasz, byliśmy...
Ja mam mikrofon, ja mam mikrofon, ja mam mikrofon.
A mów, dobra, okej, spoko, mów, spoko.
Tak, tak, tak. Podejrzewaliście diabeuu, ja teraz, więc no, mam nadzieję, że mi uwierzycie.
Wy jesteście pewnie we dwójkę.
Ja wszedłem...
<clears throat>
Tak, jesteśmy we dwójkę, no masz rację, przejrzałeś to.
Znaczy w sensie diabeł jest arsonistą, a ty jesteś impostorem, no.
Na pewno w tym samym miejscu, na pewno w tym samym miejscu.
Ale mam, mam pytanie.
Yy, <laughs> wbiegłem na security, bo chciałem sprawdzić kamerę i patrzę... A, obliczalny patrzy kamery i nagle znikąd, nawet nie wiem jak on to zrobił, znikąd pojawił się diabeł i zabił. To był prosty
Na, nagle się
Ale czekaj, Natan, Natan,
Diabeł jest
pokazał z dupy!
Natan.
arsonistą.
Arsonista, jeśli byłby arsonistą, to nie mógłby tak szybko zabić, to musiał być jakiś impo glitch, coś takiego. Więc...
Dobra,
No.
No, no, ja nie
yy, mogę się teraz ja wytłumaczyć? A B, jaka
Dobra, to był raczej
mówię, że ta, ja nie
była sytuacja?
normalny clear.
mówię, że to arsonista, nie?
Byliśmy we trójkę tam cały czas, widziałeś, że obliczalny na mnie zerkał, jak ja byłem na kamerach. Ty wyszedłeś na y, pod światła, tam poszedłeś i obliczalny cały czas tam przy mnie siedział. Odbiłem na chwilę, on był na kamery i w tym samym momencie,
Dobra, to jest bardzo proste. To koło pierwszego, to liczy
Impo arso, nie?
jak wchodzę, jak wchodzę, widzę Zgorzyk wali.
impostora. Koło pierwszego.
Zgorzyk jest out, no. Nie jestem arsonistą.
Zgorzyk jest impo, a diabeł jest arso
Eee...
Nie, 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 Zgorzyk jest clear.
raczej.
Aha.
Czemu jest clear?
No, co, co ty gadasz w ogóle, Kucu?
<laughs> No kurwa, ja nie jestem mordercą!
Widzę, kurwa, okiem Jezusa.
Kucu jest, może być arsonistą, stary, w takim razie.
Ja pierdolę, co za głupota.
Dobra, Kucu, no już nie, nie broń mnie bez sensu, Kucu, nie broń mnie bez sensu, daj na mnie, Kucu.
Dobra, na, najpierw, dobra, najpierw wywalmy, najpierw wywalmy Natana, bo jeśli on jest Guardian Angelem, no to to, yy, to lepiej wyrzucić w tym momencie Natana.
No dobra.
No.
Wyrzućmy Natana, a potem wyrzućmy diabeła.
No dobra.
Zgłoście przycisk. Kurwa mać. <laughs> No dobra, tak też można, no.
Ja.
No to w sumie czy tego nie coś.
Kurwa, wygrałbym tą rundę jebaną, wygrałbym ją.
Nie, to coś znowu.
Wygrałbym tą rundę. Wygrałbym ją w chuj. Pierdolnąć bym musiał tylko jedną osobę.
Kurwa!
Stawiałem, że Black jest tym. Tamten pajac się wystrzelał, że jest kurwa Guardian Angelem, więc mogłem go jebnąć. Wystarczyło, żebym Natana wypierdolił, a chcieli go wyjebać, by było idealnie. Jebnąłbym jedną osobę i drugą bym kurwa odstrzelił na głosowaniu. I później by był tylko cudawianki fight na tym. Mój partner umiał, umarł dwie sekundy po rozpoczęciu rundy, chłopak. Nie miałem nic co zrobić, kurwa. Jedyne co mogłem, to nie zabijać.
Przycisk, macie przycisk.
No to woł diabeł po gierce. A że nie, nie diabeł, to jest Zgorzyk.
Ja, ja jestem przekonany, że okej, nie, dobra, nie. Chyba że nie ogarniam gry, Kucu był na reaktorze, ja zobaczyłem ciało i ja powiedziałem, o, ja go nie
A teraz ten dostał traitora, jebaniec.
Ale Mangetsu w ogóle zginął.
zreportuję.
Kto teraz widzi...
Ej, mogę mówić w ogóle, czy nie? Bo Blaki, ty masz mikrofon, ty masz mikrofon.
No, możesz. No możesz mówić, bo ja wcisnąłem przycisk, tylko Mangetsu nie żyje, więc chciałem wiedzieć, co się stało,
Dobra.
A, bo Zgorzyk jest
bo ja tylko
Dobra, dobra.
swaperem.
w stałem.
No powiem tak.
Mangetsu nie żyje obok laboratorium. Ja widziałem to ciało, nie zgłosiłem go, to nie miało sensu.
Jest jeszcze szansa na winning.
Przez moment uznałem, dobra, może nie będę zgłaszał, bo może nie warto, ale w zasadzie to by było lepsze, bo to było zamiast przycisku. Widziałem Kucu, no dosłownie nad tym ciałem, nad, y, na reaktorze, czy jak to tam się nazywa, ale ja wiem, to na miliard...
Jebał mi A B brak, synek, kurwa, jebiesz to ty,
W ogóle
Ja naprawiłem lewy
bo tak się
chuj z tym.
reaktor, Kucu naprawił
akurat składa,
Kucu to jest mój Guardian Angel.
prawy reaktor.
I to jest, ej, w rundę.
że A B dostał w tej rundzie traitora.
Pierdolę, dobra, no to mamy pogrzeblaki, jeśli on jest Guardian Angelem jego, no to oni to wygrali. No chyba, że jakimś, nie wiem, nie wiem, co by musiało się
No ja się właśnie
Nie, ja uważam,
wydarzyć.
nie wiem, co się dzieje, bo ja stałem cały czas przy stole i czekałem, aż wcisnąć przycisk i czekałem aż...
ja Black... Blaki mógł mnie tyle razy zabić, a teraz stał przy przycisku.
True, prawda.
Zobacz.
Ja cały czas stałem przy przycisku i czekałem, bo chciałem wam wcisnąć jak ten, nie?
No tak, no i, no i co, no i, no i co się
Więc ja nic nie ruszyłem.
Ja daję na Ebiego.
wydarzyło? Ty stałeś przy przycisku, Kucu naprawiał prawy reaktor, ja naprawiałem lewy reaktor, reaktor. Zgorzyk
No to...
Co robi traitor?
nic nie robi.
Zgorzyk musiał ewentualnie
No kurwa, no.
A nic takiego, wiesz?
Mangetsu moje, nie?
Ja jestem swaperem i przed chwilą się zeswapowałem na tamtego gościa, nawet Kucowi, mojemu Guardian Angelowi powiedziałem, dobra, Kucu, nie broń mnie bez sensu. Tak powiedziałem.
<coughs> Chyba trzeba wilczur, no.
Rel, rel.
No to nie ma opcji, no Ebi, no nie, nie, nie ma...
No to, no to dlatego Natan nie naprawiałeś teraz w ogóle reaktora, nic.
No nie naprawiałem reaktora, bo pobiegłem, zobaczyłem, że ta...
No to...
W chuj jest tych imporul i się po prostu o niuniek pogubiłeś, nie wiesz, kim jest traitor. Nie, no rozumiem, można się pogubić. A nie, wiesz co, taką klasą jest zabijającą, że powiem. Można się pogubić, kim jest kurwa traitor. W chuj jest ról.
Kucowi w rundzie, żeby na mnie zagłosował i zesłapowałem.
Blaki, to jest, to jest Guardian...
Nie, no dobrze, ale skąd się bierze traitor? Traitor w ostatniej rundzie, gdy umiera jeden z e, traitorów ogólnie, to jest klasa, która się pokazuje pod koniec gry. I A B został zamieniony na traitora po mojej śmierci.
To mógł to zrobić, no.
I, i ta, nie no, ja wiem, Blaki, że ty jesteś czysty, ale no mamy przewalone, bo oni są <laughs> razem.
Blaki jest totalnie czysty przez całą rundę, a Kucu to mój Guardian Angel. I odpowiadam, czemu ja nie
<laughs> Ja
Więc to nie ma
zagłos...
nie wiem, no.
żadnego znaczenia.
czemu ja nie reaktora nie czyściłem.
Dobra.
Ja pierdolę, Blaki, przecież to nie ma kurwa sensu, Blaki, to nie ma sensu.
Kurwa.
Przysięgam.
No ale no właśnie nie ma sensu to, że A B naprawiał lewy reaktor, ktoś naprawił prawy, mnie tam nie było.
Aj kurwa, ale ciężka runda, przejebana, że ten...
Bez szans.
Dobra, jak dobrze.
Ja pierdolę.
Nie no, daj spokój, to była najgorsza...
Ja nie mogę, jak dobrze.
W pierwszej sekundzie!
Jak się zakończyło?
No taski.
A.
Taski.
Task.
Jak się skończyła ta runda? Bo ja nie wiem, czemu my nagle
No przez
Taski, taski.
wygraliśmy.
taski.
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 A ja nie zobaczyłem tej
Taski, taski.
Ej, ja nie mogłem nic zrobić przez całą rundę tym traitorem, nie?
taski, tylko ten i chciałem was pochwalić w ostatniej rundzie.
Nic za nic, musiałem się clearować cały czas. Od zera to tragedia.